Nowy rok, ale wciąż ten sam ja. Po tylu latach już nie czuję się sam. Oddaję emocje, po prostu krzycząc, a nad nami znów coś błysło, nowy rok. Może w nim polubię siebie, a może bardziej po prostu pokocham ciebie i zatonę. Przepraszam, taki już jestem, pozbywam emocji się, żeby mieć miejsce dla ciebie. Niestety, ale jakoś nie mogę w to uwierzyć. Następny rok, stary ja, ale troszkę szerszy. Dalej jestem dzieckiem, nic się nie zmieniło. Udaję poważnego, ale tylko przed rodziną.
Louis,
A kiedy zostaję sam, to śmieję się z memu z Kwejka. Dalej się zastanawiam, czy ty w ogóle mnie chcesz znać. Chciałbym powiedzieć I don't care i przestać, lecz nie mogę, bo ciągle mówię tą prawdę w wersach. Kiedy zostaję sam, to śmieję się z memu z Kwejka. Dalej się zastanawiam, czy ty w ogóle mnie chcesz znać. Chciałbym powiedzieć I don't care i przestać, lecz nie mogę, bo ciągle mówię tą prawdę w wersach. Oddzielam ten rok naprawdę dużą kreską. Widzę piękne niebo i odpływam lekko, bo było ze mną ciężko, ale z czasem będę lepszy. Jak ty to mówisz, świat czasem będzie równiejszy. Może jest to ucieczka przed moimi problemami. Za 2 lata kończę szkołę, będzie ciężko z marzeniami, więc teraz je spełniam. Jeszcze kiedyś odeśpię, a teraz usiądę w fotel i zmiksuję całą epkę. Nazywajcie to przekleństwem, ja nazwę to pasją. Mówię, że pierwsze wersy to napisałem już dawno, a dopiero teraz publik, bo bałem się reakcji. Teraz puszczam to rodzicom, żeby móc się tym pochwalić.
Louis,
A kiedy zostaję sam, to śmieję się z memu z Kwejka. Dalej się zastanawiam, czy ty w ogóle mnie chcesz znać. Chciałbym powiedzieć I don't care i przestać, lecz nie mogę, bo ciągle mówię tą prawdę w wersach. A kiedy zostaję sam, to śmieję się z memu z Kwejka. Dalej się zastanawiam, czy ty w ogóle mnie chcesz znać. Chciałbym powiedzieć I don't care i przestać, lecz nie mogę, bo ciągle mówię tą prawdę w wersach. A kiedy zostaję sam, to śmieję się z memu z Kwejka. Dalej się zastanawiam, czy ty w ogóle mnie chcesz znać. Chciałbym powiedzieć I don't care i przestać, lecz nie mogę, bo ciągle mówię tą prawdę w wersach.
Louis.